Live też jest, czy nie ma?
Oczywiście, weszliśmy równiutko. Witam wszystkich oglądających moich streamerów. Moich, sorry, subskrybentów. Ale za subskrybentów.
Nie, widz... Widzek i Wicki. Dobra, jedziesz.
Jadę, jadę. Dzisiaj pogramy sobie The Crew Demolition Derby. Będzie, że tak powiem, nie będzie tak łagodnie jak było to wczoraj na Need for Speedzie. Dzisiaj będzie lekko rozpierducha. Będziemy rozpierdalać auta. Zapraszam do oglądania. Jedziemy.
Wir haben uns gefragt, wie man das Demolition Derby, abgesehen von den Zusammenstößen, noch unterhaltsamer machen
Zakurwiłem jakiemuś chłopowi, kurwa.
Ej, bawcie się dobrze.
könnte.
Antwort: Zusammenstöße
A.
Na chuj mnie kurwa napierdalasz, chłopie, kurwa, my
mit der Arena selbst.
Nie wyrobiłem się.
tak ze sobą nie walczymy. O, masz, kurwa.
Ła. Ła.
Już na łeb.
Dziobowy. Ła.
Hier ist auch schon einer unserer speziellen Modifikatoren.
Chuj, no, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Oder Chaos-Stifter, wie ich sie nenne.
A, chłopie to zawsze ma szczęście.
Sie ändern das Spiel und tauchen im gesamten Event auf.
Vielleicht solltest du ihn dir vor den anderen schnappen.
O kurwa, chciałem to popchnąć, popchnąć.
Ale farciarz jest, kurwa, no. W ogóle ten? Jebiga. O nie.
O ty kurwa.
No, kurwa, szykuje się komuś pierdol. Reniferek, wiesz? Szykuje się, kurwa, komuś pierdol.
Wiem.
<laughs> Ale no. No co będę ukrywał? O, ten ktoś jeszcze. <laughs> Oczywiście, rozwalił mi auto. Ale dobra.
O! To jest kurwa rozdupiony tak jak ja.
E, ten, czy możesz zobaczyć, kurwa, e, na YouTube'a, jak tam sytuacja?
Mogę. Mogę zobaczyć, zaraz zobaczę.
Chodzi mi głównie o słyszalność e, muzyki.
Okej. Ja ci powiem, jak słychać.
Czy muzykę dobrze słychać?
Czy głośno, czy wyraźnie.
No, znaczy nie musi być głośno, wiesz, żeby tylko było coś słychać. Bo za głośno nie mogę wziąć, bo to już, kurde, dostałem ostrzeżenie, prośbę, żeby nie... Ale się zjebałem, dziobowy! Żeby nie włączać za głośno.
Dajcie mi jakieś uczenie tutaj, chłopaki, kurwa.
Macht nichts, wenn du getroffen wirst.
A, Dawidek.
Ich habe beim Testen so viel abbekommen, ich habe jetzt noch überall blaue Flecken.
Miałeś pecha. Bardzo viel.
Powiem, zakurwiłem na łeb. Już ci mówię.
Aha. Jenny. Odpłacam się pięknym za na dobre. Dalej. Odwal się. <laughs> Sofia. Też masz przejebane. Nie chcę nic mówić, ale masz, nie? Przejebałaś sobie. Judy.
Dobra, wiem.
O, jest, jak ja to kurwa kocham. Jest pierdolnięcie. Ksenia rozpierdala system. Judy, Judy, chodź. Chodź, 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 suko. Jebana suko, chodź. To. Tobie też, George też musiał oberwać.
Vergiss nicht, die Fallen sind nicht nur für dich da. Wenn du smart bist, kannst du deine Gegner reinschubsen.
Wow!
Soll ich dir mal zeigen, wie? Vergiss nicht, die Fallen sind nicht nur für dich da. Wenn du smart bist, kannst du deine Gegner reinschubsen. Soll ich dir mal zeigen?
Co tam się kurwa, co to za towarzystwo, co to za zbiorowisko? Włącz mi to kurwa. Nie wolno, nie stoimy, nie kampimy, tylko zapierdalamy. Jedziemy kurwa.
Tak, powiem ci tak. Muzyki nie słychać. Tak jakby.
Aha.
Bo masz y, tego dialogiera, czy kurde jak on się nazywa.
Co mam?
Dialogdera.
A! Ej chuj, rozjebał mnie.
Pomog pomogłem ci.
Ja. No dobra. Egal.
To zakurwiłem chłopowi, dobra. Wygrywamy to. Trzy, dwa.
Uhu, nicht schlecht.
Wygraliśmy to.
Ist das genug Chaos für dich?
Trzecie miejsce.
Sechs Platte.
Falls nicht, ich hätte da noch mehr in petto.
Dwa. Aha. Fertig. Okej.
I śmiech, kurwa, chłop przepycha.
Okay. Für mich auch.
Musisz dialogdera, wy, dialogdera wyłączyć. Tak to będzie słuchać muzykę.
Dialog kultywatora?
No, ten co ci gada.
A. Narratora.
No. Inaczej dyrektor, czy chuj.
Okej. Dobra. Okej. Okay. Ich verstehe. Teraz tak, gdzie to było? A tu. Ustawienia gry. Język mówiony, Deutsche. Italiano, Französisch, English, Russisch, Hispanole, Deutsche. Dobra. Język tekstu, zostaje napisy włączone. Ale gdzie to jest wy...
Znów ten?
E, co?
Nie, idę odpalać następne.
Hmm. Ja już odpaliłem P S P.
Jakie kurwa B S P.
O ja.
I odpalać wyścig.
Wiem. Nie, nie, nie zatrybiłeś. E, poczekaj.
Weź, że masz opóźniony zapłon.
Wiem, wi widzę, wi nie, widzę, ja to widzę. E, ja po prostu chcę to wyłączyć.
Dialog derata.
Tak.
Narratora.
Mhm.
To wycisz. Wchodzisz w ustawienia. Dźwięk. Yy, tam masz.
No, słucham, słucham. Powiadomienia. Nie, grafika, dźwięk, dźwięk, tak.
Nie! Po prostu robisz tak.
Ogólne tu mamy.
Dźwięk.
Muzyka, radiogłosy.
I
Nie? To chyba będzie to. Żeby, żeby nie było tak, że kurczę, nas nie be, my się nie będziemy słyszeć. Inter, interfejs.
efekty, głośność radio, muzyka, pojazd ogólne.
Ogólne mam pół na pół. Pojazdy muszą być słyszalne, bo jak kurde.
No jak inaczej.
Tylko żeby gry... Muzyczka może być trochę przyciszona.
Wyciszona w ogóle.
O, nawet i w ogóle. Radyjko też wyłączone.
W, w ogóle, żeby nie było słychać.
E, głosy mam na jedną trzecią, interfejs mam na jedną szóstą, czy tam siódmą, efekty dwie trzecie.
Powiedz, kiedy będę mógł ten wchodzić.
Dobra, robimy podejście. Teraz możesz zobaczyć, jak to tam e, funkcjonuje.
Numer dwa.
I możesz najpierw, o właśnie, tak. Jak rap, jak rap, jak mnie słyszysz.
Bardzo dobrze.
Ale w grze czy w tym?
Muzykę słuchać. Muzykę ci słuchać. To już na pewno.
Dobrze słychać muzyczkę?
Muzykę słuchać. Słuchać, słuchać.
Dobra. A mnie słychać, jak coś mówię?
Słuchać, słuchać.
No to fajnie. I to...
Tak, tak, tak.
No i jest elegancko.
Mnie też słuchać jakby coś. Mnie też słuchać. Mnie słuchać dobrze. Gdzie?
Elegancja Francja. I to i co? Lecim po bandzie. Idę łukiem, lecę bandą.
Mhm.
Dziś wieczorem.
Mhm. Będę ruchał się zamką.
I nie tylko. A bo jak dobrze pójdzie.
Wir haben uns gefragt, wie man das Demolition Derby, abgesehen von den
Dla kurwy, dla korzena.
To.
Zusammenstößen, noch unterhaltsamer machen könnte.
To, to. To będę skakać na Brygidzie. A ty gdzieś? A ty, ty pójdziesz.
Dobra, dobra. O, Sofia. Tylko tak, masz przejebane.
O kurwa.
Hier ist auch schon einer unserer speziellen oder Chaos-Stifter, wie ich sie nenne.
Będzie wpierdol. Mówię to serio. Będę napierdalał serio.
Sie ändern das Spiel und tauchen im gesamten Event auf.
Z całą frajernią. Idziemy tylko.
Vielleicht solltest du ihn mir vor den anderen stellen.
O. Właśnie, ja pojechałem z nimi. A ten kawałek sprawdzić, czy będzie im smutno. A. Dokąd, dokąd, kurwa? Farciarz. Kurwa, w czepku rodzony, ja kurwa bez kapci jeżdżę. Ale dobra. <clears throat> O, o, o. Ciekawe, czy dzisiaj moi widzowie, kurczę, stali bywalcy, kurde, dołączą. A powinni, bo kurczę, jeżeli subskrybują, to powiadomienie dostaną. I o ile, o, o ile oczywiście ten, mają dzwoneczek włączony. Jeden to na pewno będzie miał. Dokąd, dokąd, dokąd? A tam, jedźcie sobie. Ja wtedy więcej punktów dostanę. Jak, z, jak e, zniszczę e, ten, zepchnę ich pod e, kurczę. Kurwa tego, jak to się zwie, Przesz przeszkodę czy... No, przeszkodę, kurwa. Destro... Destroyed. Ale kurczę, zaskoczyłem go. A ty tak. Tak. Ale dostał czapę z góry. <laughs> O, o, Jenny, proszę. Pięknie. Jedź, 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 jedź. Ręczny. Widziałem, widziałem. A, dobrze. Ręczny, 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 obrót. sto osiemdziesiąt. Aj. sto osiemdziesiąt. Aha. Dobrze. Joko. Judy. Get the fuck out of here. Za Judy dostałem czternaście tysięcy prawie. Ja. Gordon. Aj, kurwa. No naprawdę. Farta masz. O. I nie farta. Farta i nie farta. Raz mi spierdolił, raz się wpierdolił. O tak, o tak.
Kurwa.
<laughs> Też kobieta. Ale dostał czapę.
O.
Ła! To było piękne. Jakże to prawdziwe. A. Zielony, zielony, zielony. Bam. Jenny.
O.
O Jenny, o Jenny. Idę do ciebie. Do ciebie do... Ale kurwa, patrz.
Dobra, wygrałem to.
Dobrze. Dobrze.
Uhu.
Juhu!
Ist das genug Chaos?
Pierwsze miejsce.
Chuj, tam do nie...
Falls nicht, ich hätte da noch mehr in petto.
No, super. Wykręć najlepszy wynik, ale ktoś z twojej ekipy wykręcił najlepszy. Super.
Mhm. Pierwsze miejsce, dziękuję bardzo.
Na jakim poziomie my cisnęliśmy to?
Mogę tak zawsze grać. Aż.
Brawo. Dobra. Aż muszę, muszę sobie Red Bulla dolać do... Chyba się wystraszyłem, że mi <laughs> pad spada, kurczę, z ten, z kolana. Red Bulla muszę sobie dolać do dina. <laughs> Red Bull nie lepiej smakuje, kurczę, z tym, z whisky. Czyli mamy ten e, etap zakończony. I szukamy następnego. Demolition Derby. Kolejną rozpierduchę robimy. Wow. To jest to samo? Reniferek. Jeżeli jest to samo, co robiliśmy teraz Asa robionego, to pierdolamy.
Na to coś iść.
Na Demolition Derby, które są jeszcze nie, nie zrobione.
To dawaj, rób.
Dobra. Może pier... Jakiś kurwa bamber. Dobra, to ja powiedzię tak. E, to, to ja mam na przykład nie... Zrobię, bo zaraz mu jebnę, kurwa. Za to dostaniemy piętnaście tysięcy baksów. Za normalne.